Siemka, tutaj Miedzianobrody. Zapraszam na kolejny odcinek na Pustkowiach w serii Fallout jeden. Gadamy jeszcze raz z nią, szefowa gangu, Zimmerman, zapłacić do piekła, regulatorzy zabili, audyt, dlaczego, jak mogę znaleźć tych handlarzy, no i jedziemy w to w ten sposób. Więc tak, tu mamy centrum. Czekajcie, coś ja miałem robić na zachodzie. A tak, biblioteka. W bibliotece miałem sobie ogarnąć kolejną tą kobietę. Katia. Nazywam się Miedziany. Powiedz mi, kim ty jesteś. Ym, dobra, Katia. Szukam informacji. Gruzy. Trochę poczytajmy lore. Mm, Okej, gang w starym klubie. Dobrze, ostrze. To już było. Zbrojeniowcy, zmiękła rura. Uczniowie. Audyt. Tereny wokół miasta. Czy można mi powiedzieć coś więcej? Nie, tereny nie planuję. Dobrze, i tym sposobem mamy Katię. Mm. Więc tak, Babino, co ty tu masz? Noże i... Jakie masz umiejętności? Noże, pistolety, noże. <clears throat> No tak, pancerz. dziesięć milimetrów i tu jakaś amunicja. pięć pięćdziesiąt sześć, pięć pięćdziesiąt sześć, więc to jej na razie dam. Więc tak, dostaniesz to.
I na razie to. Dobrze. Rozmowa. Yy, chcę zmienić formację. No dobra, na średnim dystansie ją dajmy. Chowaj broń. Dobrze. I tak, mamy już całość. Co jest tu? Aha. Tak, tutaj są ostrza. I teraz sobie pójdziemy. Nic więcej nie mamy, dobrze. No, pójdziemy sobie na wschód ogarnąć tutaj szpony śmierci, bo z nimi jest cały problem. I rozwiążemy tutaj y, sprawę tego zamordowanego koleżki. O, widzicie właśnie. Są szpony śmierci. Raz i dwa. Więc tak, rakietka jeden na jeden, ale z tym trzeba uważać. Czy ja minigana komuś musiałem oddać? Hmm. Tak, to wszystko tutaj do handlu. No, rakiety sobie będę mógł od niego zabrać i ogniwa. No, ja mu wszystko dawałem. Który z tych łajz ma mój minigun? Nikt, po prostu ja jestem ślepy. <clears throat> Dobrze, i tak, jedziemy tu. No, fantastycznie, że kamera jest włączona, tylko aktualnie nie już. Dobrze, czy ja mogę go trafić? O, fajnie, możemy przeładować i tutaj już od razu.
Czemu ona idzie z nożem? No nie. Ja to chcę zrobić tak, żeby nie trafić w nikogo ze swoich. Teraz trafię. Dobrze, teraz zerwał. Ha, szybko poszło. A nie. Ura. Tak. Wytrzymały gnojek. No. Co ty tu masz? Nic tu nie masz, zwęgliłeś się. Dobrze, wejdźmy sobie tutaj. Szabrowanie. Więc tak tu. Nie wiem, co to było, ale się przyda. Dobrze, kolejny zapisik. Czekajcie, bo ja się skupiam. Myk, cios w plecy. I drugi. Przeładuj. O, chłap. Dobrze, będziesz na mnie. Przeładuj. Leży, dziękuję. I nic tu nie masz. Czy jest tutaj? Nie, łóżko, szafki. Czas zejść na dół. Tu jest ciemno i tutaj mamy <clears throat> maciorę szponów śmierci. I głównie po to wchodziłem do tego budynku, żeby ją ubić. I tak, widzicie, tak, niech ona sobie tu podejdzie. Kurde, raz tylko trafiłem, niedobrze.
Kurwa. A no tak, jest ciemno. Czego ja oczekuję? To za idioci. No mam nadzieję, że się uda ją udupić. Kurwa. Nie, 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 nie. Nie idziemy w tę stronę. Dobrze. Zobaczymy, czy ja będę wam przycinał odcinek. W razie jakby mi z tym długo zeszło. To zobaczymy. Dobrze. siedemnaście i tu pudło. Ci ją obejdą. I ochła. A, przewróciła mnie. To za pinda. Dobrze, jeden cios. Jak ktoś mi zamorduje psa, to ja zamorduję jego. Ile tych ciosów było? No, chłopik, wszystko. Patrz, gdzie ty kurwa celujesz. Ile ona ma tych ciosów? Ciężko ranna, dobrze. No, o chłapik, zagryź. Gorzej jak mi teraz się skończą punkty życia. No właśnie. Timpaczek. Będę musiał podejść do hubu i się tutaj na pewno wyleczyć. Jeszcze żyje, no co za wytrzymała sucz.
Starczy. Trzy, cztery. No giń, ścierwo. Ja pierdolę. No, ochłapik, dobrze. Zamorduj badziewie. Czekajcie, zapiszę sobie. Jeszcze nie. Eee, trzeba będzie chyba coś mocniejszego zażyć. Mi się stimpaki kończą. Tylko szesnaście. Jak to brzmi? W końcu. Teraz temu muszę rakiety. Stójżeż spokojnie. Jak cię chcę okraść. To znaczy, że jestem przeciążony. No, no może odrobinę jest. Ale chcę sobie postrzelać. I myk. Rozpierdol. Ja coś mogę jeszcze? Nie mogę. No zobaczmy, co było w tych jajach. Absolutnie nic. Czemu znowu kamera mi się odpala? Wyjaśni to ktoś. A dobrze. Chodźmy na górę.
A, tutaj. I to jest ziomeczek, właśnie tych części potrzebuję. Czy są tutaj jeszcze jakieś szpony śmierci? Nie, to są tylko te. Więc to na razie zdejmiemy. Zobaczymy, co jest tu. E, dobra, niepotrzebnie zmarnowana. Uuu, jaka rzeczka. Szyld. Ale co na niej pisze? Fajnie, wylali sobie toksyczne odpady wokół domu i mają fosę. Uważaj na szpony śmierci. Tutaj już nie ma szponów śmierci. Dobrze, amunicja mi sporo waży. I tak, tutaj mamy złom. Hmm, teraz gdzie by tu pójść? Tutaj na dół. Tylko oczywiście on się sam nie ruszy. Na razie stąd nie wychodzimy. No, idziesz na dół. Miłego dnia. A, dziękuję, dziękuję. <clears throat> Czy to jest to, co chciałem? Tak, tu jest to, co chciałem. Podchodzimy do koleżki w srebrnym. Co to mi tak przycina? Czekajcie, bo to jest przegięcie, że mi Fallout jeden przycina. Oj, komputerem mi coś tutaj świruje. Co tu się odwala? Dobra, to ja was nie męczę. Sprawdzę, co tutaj się odwala i dozbrojenie mojej postaci, jak chodzi o pancerz i o strzelbę, to będzie już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się przyjemnie oglądało potyczkę z Maciorą Szponów Śmierci. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, łapeczka w górę i jak zawsze zapraszam na linki w opisie, czyli na Facebooka, na Discord i jak chcecie coś kupić, to będzie mi przyjemnie, jeżeli kupicie z linku w Instant Gaming. No, cóż więcej. Spokojnego wieczoru, trzymajcie się i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.